Dla kogo West Highland White Terier? Dla kogo ten pies będzie takim odpowiednim, fajnym wyborem? Zacznijmy od tego, że dla kogoś, kto lubi, kiedy pies przebywa z nim dużo czasu. Ponieważ West Highland White Terier jest psem, który naprawdę lubi być swoimi opiekunami, lubi im towarzyszyć dosłownie we wszystkim, ale co najważniejsze, psy te odznaczają się taką bardzo fajną cechą, że pomimo tego, że są z nami cały czas, to po prostu nie plątają nam się pod nogami, nie są nachalne, nie są natrętne. Oczywiście tu trzeba zaznaczyć, że tylko wtedy, kiedy oczywiście zapewnimy im tą odpowiednią dawkę uwagi, ale tak to ta obecność jego koło nas jest naprawdę bardzo fajna i nawet osoby, które nie przepadają za tym, żeby pies był ich stałym towarzyszem, to z tym psem się fajnie odnajdą. Dla kogoś, kto poszukuje psa przyjacielskiego, w bardzo optymistyczny sposób patrzącego na cały świat. Jednak te psy są bardzo fajnie nastawione do tego świata. Jeśli poszukujemy psa, który będzie tak fajnie patrzył na otoczenie, nie będzie jakoś negatywnie odbierał tego całego otoczenia, tego całego świata, to ten pies jest jak najbardziej fajnym wyborem. Dla kogoś, kto zdaje sobie sprawę, że psy te mają jednak całkiem mocny charakter. Są dosyć niezależne, bywają uparte, ale są raczej psami posłusznymi i ta niezależność, upartość raczej nie powinna nam sprawiać problemów. To jeden z tych psów, który ma swoje zdanie, ma swoje spojrzenie na świat, nie zawsze się będzie z nami zgadzał. Jeśli my chcemy, żeby coś zrobił, to on najpierw to przemyśli, błyskawicznie, ale przemyśli, ale jednak te cechy nie są takie, że będą nam przeszkadzały. Po prostu ten pies ma swoją osobowość i niekiedy nam to pokazuje. Dla kogoś, kto wie, że psy tego typu, szczególnie on, potrafi nas bardzo szybko i w sposób dla nas niezauważalny i do tego sposób skuteczny owinąć nas sobie wokół palca. Niestety West Highland White Terier jest psem, który wchodzi nam na głowę błyskawicznie i bardzo często nawet o tym nie wiemy, po prostu często robiąc to, co ten pies chce od nas, a nie niestety odwrotnie. Dlatego, kiedy decydujemy się na tego psa, musimy wiedzieć o takim czymś. Czyli dla kogoś, kto zdaje sobie sprawę, że niekoniecznie robienie wszystkiego, co chce ten pies, słuchanie go we wszystkim jest czymś właściwym. One muszą mieć jednak jasno postawione granice, a i tak będą próbowały często je przekraczać. Dla kogoś, kto na przykład ma dzieci, ponieważ psy te świetnie dogadują się z dziećmi, lubią się z nimi bawić, są psami bardzo wesołymi, cierpliwymi, tolerancyjnymi i naprawdę ten stosunek dziecko-pies w tym wypadku jest bardzo, bardzo fajny. To też pies, który będzie dla kogoś, kto ma na przykład jakieś zwierzęta domowe, ponieważ te psy doskonale się z nimi dogadują. Oczywiście, jak zawsze, socjalizacja jest potrzebna. I tutaj ważna rzecz. Dla kogoś, kto zdaje sobie sprawę, że te niewinne, piękne, małe psy są terierami, które bywają zaczepne i mogą po prostu zaczepiać obce psy. Naprawdę socjalizacja w przypadku tych psów jest bardzo, bardzo potrzebna, ponieważ niestety one bywają psami zaczepnymi. Dla kogoś, kto zdaje sobie sprawę, że psy te mogą być hałaśliwe. One dosyć często szczekają, lubią nas informować o wszystkim. Tutaj jest taka sprawa też, że potrafią nas bardzo skutecznie o jakimś niebezpieczeństwie, o czymś ciekawym ostrzec, tylko niestety bardzo często robią to zbyt często i po prostu West Highland White Terier ostrzega nas dosłownie o wszystkim. Czyli dla kogoś, kto będzie w stanie to zaaprobować, albo też będzie w stanie tego psa nauczyć, żeby zbyt głośny nie był. Chyba że ta osoba nie lubi swoich sąsiadów, którzy mogą na własnych uszach odczuć tą hałaśliwość. Dla kogoś, kto chce psa, który jest inteligentny i na przykład chce go czegoś uczyć, ponieważ ten pies potrafi być bardzo chętnym i dobrym uczniem, chociaż oczywiście wymaga troszkę motywacji, takiego delikatnego podejścia, ale to nie jest coś trudnego. Tego psa naprawdę można nauczyć bardzo szybko i bardzo wielu rzeczy, ponieważ ten pies naprawdę jest chętny do nauki, a odznacza się dużą inteligencją. Tylko po prostu musimy go do tego niekiedy przekonać. Dla kogoś, kto potrzebuje psa, którego można w łatwy sposób wychować. Potrzeba konsekwencji, delikatności, stawiania jasnych granic, ale wcale nie jest to takie trudne jak w przypadku innych psów, nawet psów podobnej wielkości, ponieważ wychowanie West Highland White Terriera, przez tą nazwę materiał będzie chyba zbyt długi, po prostu jego wychowanie nie jest trudne i raczej większość z nas potrafi sobie z tym poradzić. Dla kogoś, kto zdaje sobie sprawę, że pielęgnacja tego psa, chociaż to jest nieduży pies, jest jednak dosyć czasochłonna. Choć w przeciwieństwie do tego, co niektórzy sądzą, ten pies się jakoś nadmiernie nie brudzi. Ta barwa, ten kolor wcale nie przeszkadza, ale po prostu, żeby utrzymać jego szatę, tego psa w takiej kondycji jak trzeba, po prostu trzeba troszkę czasu poświęcić. Dla kogoś, kto poszukuje towarzysza na długie lata, ponieważ te psy są naprawdę psami długowiecznymi i potrafią żyć naprawdę bardzo długo, 15, 16, 18 lat, to długość życia, którą ten pies może przeżyć i naprawdę cieszą się fajnym zdrowiem. Dla kogoś, kto potrzebuje psa, który potrafi dostosować się do zmian, do podróży, do nowych wyzwań, do nowych miejsc. Ponieważ ten pies, jeśli ma tylko obok siebie opiekunów, wtedy bezproblemowo bardzo szybko przyzwyczaja się dosłownie do wszystkiego. On, jeśli ma nas obok siebie, czyli te najważniejsze istoty w jego mniemaniu, to wtedy jemu nie będzie przeszkadzało, kiedy pojedziemy na wycieczkę, kiedy pojedziemy na wakacje, zmienimy coś w naszym domu. On do tych zmian dosyć szybko się przystosowuje. O wiele szybciej niż inne psy. Dla kogoś, kto zdaje sobie sprawę, że ten przytulaśny, miły, wydawałoby się pies, jednak ma w sobie sporo instynktu łowieckiego. I o ile te domowe psy, przepraszam, psy, nie psy, tylko zwierzęta, nawet te najmniejsze raczej będą tolerowane i nie będą mu tego instynktu myśliwskiego wywoływać, o tyle na przykład na spacerze West Highland White Terier może rzucić się w pogoń za jakimś zwierzęciem, za jakąś wiewiórką, będzie mógł próbować jakąś kurę zaatakować. Oczywiście tu duża rola nas, naszego wychowania, socjalizacji, ale jednak w jego naturze ten instynkt myśliwski nadal jest. Dla kogoś, kto poszukuje psa, który może uprawiać psie sport. Tutaj nie zwracajmy uwagi na wielkość, zwróćmy uwagę na szybkość, na inteligencję, na chęć rywalizacji i naprawdę w niektórych psich sportach te psy potrafią sprawdzać się doskonale. A dla tego psa to po prostu połączenie czasu spędzonego z człowiekiem, z opiekunem, wysiłku umysłowego, wysiłku fizycznego, czyli wszystkiego tego, czego jest mu potrzebne. Tu jeszcze nie zaznaczyłem, dla osób, które zdają sobie sprawę, że psy te w dosyć niefajny sposób znoszą wysokie temperatury. No, powiedzmy to tak, średnio znoszą wysokie temperatury. Pamiętajmy, że to problem wielu psów, niektórych troszkę bardziej, na przykład właśnie dzisiejszego bohatera. Więc jak widać, tak podsumowując, pies ten jest dobrym wyborem dla kogoś, kto potrzebuje fajnego, miłego, przyjacielskiego towarzysza, któremu będzie po prostu potrafił stawiać jasne granice, ale tak to taki psi towarzysz, idealny psi towarzysz. Naprawdę świetny wybór dla wielu ludzi. Dziękuję za uwagę. Zapraszam do zasubskrybowania, do naciśnięcia dzwoneczka. Zapraszam na mój drugi kanał Ciekawostki o Zwierzętach, na moje pozostałe kanały też. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie.